Dagmara Obrębska, dzień dobry. Dzisiaj w naszej audycji Czerwony Dywan bardzo wyjątkowi goście, zespół Sleep Room. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Miłosz i Jakub. Brakuje jeszcze Filipa, z tego co, co się zdążyłam zorientować. Powiedziałam, że zespół wyjątkowy, bo jesteście ze Skierniewic tak naprawdę.
No, zgadza się.
Naprawdę, jesteśmy ze Skierniewic.
Naprawdę, jesteśmy ze Skierniewic.
Słuchajcie, jak to się stało, że wy się w ogóle tak jakby na tym rynku fonograficznym pojawiacie dopiero teraz, skoro już na koncie jest płyta? Kiedy to się wszystko u was zaczęło?
Oho, zaczęło się dawno temu.
dwa tysiące dwunasty rok, poznaliśmy się na obozie harcerskim.
<laughs>
I od tego się, może nie zaczęła nasza muzyczna przygoda, zaczęła się nasza znajomość, bo gramy razem jakoś od dwa tysiące osiemnastego chyba.
No, myślę, że jakoś tak.
Jeśli dobrze kojarzę. Tylko to było takie hobbystyczne granie.
Trochę wcześniej. Zacząłem cię uczyć grać na basie w dwa tysiące siedemnastym roku.
Tak.
Zaprezentujcie się, kto jest tutaj kim. Miłosz.
Miłosz Bartosiewicz pisze teksty, pisze muzykę, gram na gitarze i okazjonalnie śpiewam, ale tylko okazjonalnie.
Jakub Klimacki, gram na basie, czasami wymyślę linię basową.
I Filip, który jest nieobecny.
Filip jest naszym wokalistą.
Mhm.
Nieobecny.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy gorąco. Dobrze, słuchajcie.
<laughs> Niech ci się dobrze pracuje.
<laughs> No tak, bo wy oprócz tego, że zajmujecie się muzyką, to jeszcze zawodowo pracujecie. Trudno jest to połączyć. Od tego takiego przejścia hobbystycznego do już powiedzmy sobie zawodowego, to jednak chyba jest trudno to godzić też z pracą.
No, ja się może jeszcze nie będę wypowiadał, bo nie pracuję na taki pełny, pełny etat, więc mam trochę czasu wolnego.
<laughs> A wydaje mi się, że z czasem będzie trudniej. Tylko trudniej.
Kiedy był zalążek płyty? A mówimy o waszej płycie debiutanckiej Osiedle Straconych Szans.
Pomysł na płytę. Myślę, że pomysł na płytę narodził się relatywnie niedawno, ale utwory powstawały mniej więcej od pięciu, sześciu lat i były odkładane do szuflady.
Przez lata.
Aż tak spuchły, że trzeba było otworzyć szufladę.
Dopiero chyba jakoś w zimę stwierdziliśmy, że trzeba to nagrać i się zebraliśmy ponownie po dłuższej przerwie, żeby pójść do studia i zacząć nagrywać album.
Długie muzykowanie w garażu, w sypialni w końcu doprowadziło <laughs> nas do pomysłu, że może warto jednak zawiązać zespół i nagrać płytę.
Mm, fajnie by, chociaż na pamiątkę.
Osiedle Straconych Szans to jest bardzo spójny krążek. W ogóle gratulacje. Czy wy macie menedżera, macie kogoś, kto was ukierunkował, czy, czy zrobiliście to sami?
Nie, jesteśmy sami.
Jesteśmy sami.
Jesteśmy sami sobie panami, słuchaczami, recenzentami. Znaczy grono słuchaczy się powiększa konsekwentnie, ale z małą pomocą studia nagraniowego i realizatora zrobiliśmy to wszystko sami.
Mm. Nasz kolega Wojtek czasami też pomaga. Dobrym słowem.
Nasz przyszły menedżer Wojtek.
Nasz przyszły menadżer, tak.
Czyli już zalążek tej współpracy jest Osiedle Straconych Szans, jak już wspominałam, krążek bardzo spójny. Jak on powstawał? Zebraliście się wszyscy razem, pracowaliście? Czy to był proces przez lata? Czy ktoś wymyślał teksty, ktoś muzykę?
O, bazą, czy co, jeżeli mówimy o utworach, to są utwory, które napisałem na przestrzeni ostatnich pięciu, Pięciu, sześciu lat.
Sześciu lat.
Aczkolwiek taką bardziej, bardziej, bardziej gotową formę zaczęły nabierać w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat. Pracowaliśmy nad tym co jakiś czas. To nie był proces ciągły. Były wzloty, były upadki, ale konsekwentnie dopieszczaliśmy te piosenki i w pewnym momencie stwierdziliśmy, że pora wejść na tę półkę wyżej, więc zrobiliśmy to w studio pod fachowym okiem, pod opieką. Mariusz, pozdrawiamy. Ale koniec końców jest to efekt naszej pracy, która myślę, że, że widać na przykładzie tych piosenek drogę, jaką zrobiliśmy. Od takich wczesnych, młodzieżowo-sypialnianych lat, gdzie, gdzie ta muzyka, sta- gdzie stawialiśmy pierwsze niezdarne kroki, aż po myślę, że całkiem dobrze dopracowane piosenki, całkiem przemyślane, spójne, mam nadzieję. Ale nie wstydzimy się inspiracji. Może powinienem mówić za siebie, bo ja jako... <laughs> dobrze, że The Smiths już nie istnieją, to nie zaleją nas pozwami, ale nie, nie, wsty- nie wstydzimy się naszych inspiracji.
No,
Myślę, że jeśli ktoś znajduje upodobanie w szukaniu smaczków i znajdowaniu podobieństw czy inspiracji, to w przypadku naszej płyty będzie miał co robić. Będzie mógł się dobrze bawić, odnajdując pewne nawiązania do muzyki starszej i nowszej, ale myślę, że z uwagi na moje skrzywienie do nieco bardziej starszej.
Osiedle Straconych Szans cały nam czas tutaj e, towarzyszy. Powiem tak, nie jest to debiut radiowy, bo uprzedziła nas jedna z lokalnych stacji, e, którą gorąco pozdrawiamy. Słuchajcie, a kiedy powstał taki pomysł i kto na to wpadł, że dobra, to jest niezłe, trzeba uderzyć do rozgłośni?
Myślę, że to była naturalna konsekwencja nagrania płyty, to znaczy
no. Płyta już jest, to po co ma się kurzyć? Gdzieś tam leżeć, jak można to wysłać i zobaczyć, co z tego wyjdzie.
rynek zweryfikuje. Zachęceni pozytywnym odbiorem ze strony naszych znajomych i najbliższego otoczenia stwierdziliśmy, że nie może to być aż tak złe. <laughs>
I duże to było zaskoczenie, kiedy rozgłośnie radiowe odpowiedziały?
Tak, bo to odpowiedź była szybka, bardzo szybka.
No, nie spodziewaliśmy się.
Nie spodziewaliśmy się takiego błyskawicz- błyskawicznej reakcji, błyskawicznego zainteresowania ze strony mediów.
No dobrze, a to teraz, skoro już debiut radiowy za wami, to jakie plany dalsze?
Potrzebujemy perkusisty.
Na stałe.
Na stałe i może...
Panowie, panie, słyszycie? Perkusista na stałe potrzebny.
Jeżeli umiesz grać na perkusji i lubisz grać na perkusji, znajdź nas.
Nie musi umieć.
<laughs> Ale znajdź nas.
<laughs> Ale znajdź nas.
To dobrze, gdzie was szukać?
Na socjalach, Facebook, Instagram, na Spotify można sobie też zajrzeć.
YouTube.
YouTube, o właśnie, YouTube, tam mamy chyba najwięcej, największe powodzenie.
Największą klikalność.
No.
Czyli jest duża szansa, że jak się ten skład skompletuje, to będą jakieś koncerty.
Będą.
Mocno trzymamy kciuki za to, żeby się pojawił perkusista. Mocno trzymamy kciuki za dalszy rozwój kariery. Moim i Państwa gościem był dzisiaj zespół Sleep Room. Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję.